Raz, raz, dwa, trzy. Jest, jest, jest. Masz już ten? Masz już głos? Dobra. Słuchajcie, moi drodzy. Stało się coś, co nie sądziłem, że kiedykolwiek się stanie. Nagrywam na TikToku. Sprawa wygląda tak, że muszę nagrać szybko odcinek. Więc reakcja na TikToczki. Dobra, robi się zbyt politycznie. Nalej mi wojanka. Boże, ja nie rozumiem, czemu ta piosenka się tak wybiła, ale jest nawet catchy. Jest nawet catchy. TikToki zostały przyszykowane mi przez moich kolegów, którzy są nieco durni, więc może być bardzo ciekawy ten <laughs> odcinek. Wyszedł ziomuś. GW2. Najlepsza gierka zawsze w serduszku GW2.
Ciasteczka się przypaliły.
Bo za późno wyjęłaś.
Za późno to wyjął twój ojciec.
Przez chwilę myślałem, że to AI. <laughs> Ziomek ma kuźwa grzyba. Ze Scary Szczuma ma na łbie, ja pierniczę.
Pan sąsiad jeszcze starymi metodami pracuje. Zdziwię się, jak pan z tego drzewa chociaż 10 kilo jabłek zbierze.
Ja też się zdziwię, bo ja z niego zawsze gruszki zbieram.
Pan sąsiad jeszcze stary.
Co? Oj, pan prezydent Nawrocki. Kurde, Fire Pit, no. No i go rozwalili. Jakby Crazy Dave to zobaczył. Jaki łeb, kuźwa, mają te cherry bomby. Wyobraźcie sobie, że jesteście braćmi syjamskimi i wasz brat kończy w taki sposób. Piaskowa pułapka.
Bądź tam, gdzie się cieszą twoją obecnością. Żyj i kochaj tych, którzy kochają ciebie. I najważniejsze, nie zapomnij też.
Nie patrzcie się w telefony dzieci, gdy idziecie środkiem.
Jak wyglądało pieczywo przed ingerencją ludzi?
Czy to znowu będzie filmik o dzikim kukurydzu?
Bułki dziś. Wczoraj. Dziki kukurydz.
Zawsze jak tego Yetiego się dostawało 3 razy, to już było po grze.
Zjesz trochę tej sałatki albo pójdziesz do kąta.
To wolę iść do kąta. Widziałam, co robiłaś z tym ogórkiem.
Co tu się odpierdol? Ach, te PvZ Fusion. Jeśli wy się dziwicie, czemu ja tego nie nagrywam, patrzcie, co tu się odwala. Się stało więcej niż w moim życiu w przeciągu 3 minut. Co to jest w ogóle? What the fuck? Ja nie, muszę te PvZ Fusion jeszcze nagrać.
Jeśli wy się dziwicie, czemu ja tego nie nagrywam, patrzcie, co tu się odwala.
Piszcie, czy chcecie jeszcze, żebym nagrywał Fusion.
Tylko jedno w głowie mam, 5 gram odlecieć.
No to klasik. Nyan Cat. Taka ciekawostka to mój kaktus, który ma właśnie szalik, to jest taki Nyan Cat. Tylko że jakby był kaktusem, bo kiedyś lubiłem Nyan Cata i jest taki nick mi został. Paczuszka w GW2. Arki Trooper. Tum, tum.
Wall kill dowalone. Ej, fajne. 360 tak kosę wali.
Fluffy hair. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. 25% fluffy hair. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
A ja ile mam procent? Piszcie w kom. O, Snowpy kroją tym razem. Ty, z niego kostki lodu wypadają. Film szumik, kurzony jak zwykle. No i po tym, jakie miałem z nim doświadczenia w każdym odcinku z Plants vs Zombies, jaki nagrywałem, to nie szkoda mi go nawet. I jeszcze łeb mu odcięli. Tylko łeb. Wszystko inne zostało. Ja pierdzielę. Fajnie się ogląda takie przekrojone rośliny. <laughs> Co chłop robi? Ja kurwa udławię się tym, kurwa. Ja Dobra, ja się tego nie spodziewałem. Pamiętajcie, nie śmiejemy się z osób niepełnosprawnych. Laser beam. Laser beam. No i laser beam. Najgorszy boss chyba po stronie roślin, co?
Świnku. Chodź, świnku.
Świnku? Takiego świniaka, kurde. Wywalić tak na boczyk i tak po brzuszku, kurde. Fajne. Ja Wyobraźcie sobie, macie pieniędzy. I to jest wasz zakup. Mogłeś sobie kupić Lambo, kuźwa. Mogłeś sobie kupić jakiś Audi dowalone, a kupujesz jeszcze na jednym kole, to jest gołąbomobil. <laughs> Bez kitu, tak się gra tym dronem w GW2. Czy jakiś klip będzie śmieszny? <laughs> To jest ta kula Superbraina, co się samo naprowadza. Ty. Jop. Dobra, jednak to nie jest śmieszne. Kiedy moja córka ma 2 miliony punktów na Snapchacie i gada coś o Labubu, ale <laughs> mój syn nazywa kotami... Potrafię tłumaczyć. Jeszcze raz, jeszcze raz. Kiedy moja córka ma 2 miliony punktów na Snapchacie i gada ciągle o Labubu, i mój syn nazywa koty śmiesznymi koteczkami, ale słyszę to z pokoju mojego najmłodszego syna.
No, tym razem mi się udało. Nie śmiejcie się, że nie umiem angielskiego. O, ja też tak grałem w szczura. Tak się mówi? Jak wy to nazywacie? Szczur? Ogon? Nie wiem. Kiedy jesteś troszeczkę pijany i twoje klucze od samochodu jakoś do siebie przyciągają. Boże, jakie te memy są złe. Kto to zrobił? Co to jest? Jakiś po węgiersku? I wanna rock your body. Nie wiem, czy widzieliście kiedyś na Facebooku relacje takich boomerów, co tak skaczą wokół tej fotobudki. Ja w maju byłem na praktykach i organizowaliśmy taki event w hotelu. Moja firma, trzeba było przenieść całą fotobudkę 360, co nie? I my ją przenieśliśmy. Nie była dosyć ciężka, w 3 osoby daliśmy radę i właśnie postawiliśmy ją w głównym holu, to i była taka impreza właśnie dla młodszych, nie dla staruchów, to nikt tego nie użył przez jakieś 8 godzin. Przez 8 godzin ta fotobudka stała. I na koniec jeszcze ją trzeba było zabierać. I ona była dosyć duża, co nie? Trzeba było ją zabierać w środku imprezy, bo była 24, co nie? I my dopiero ją pakowaliśmy. I ludzie byli na tym korytarzu, pili sobie normalnie, jedli, coś tam robili, a my zabieraliśmy. To była jakaś impreza w ogóle dla rządowej jakiejś tam organizacji. To w ogóle było porąbane. Najlepsze osiągnięcie roślin, najgorsze osiągnięcie zombiaków.
Karineczka pididiuje giatem uczniów.
Szkoła wersja puszczana o 3 w nocy.
Papierosik, papierosik, tu się robi bigosik. Do piwnicy zapididiać, bo tu prądu brakuje, a ja muszę wbijać rangi w Candy Crush Saga Ultimate PDD Oliwka Dziecięca.
Nie no, normalna rzecz, jaką robi Crazy Dave. Co to miało mieć na przekazie, to nie wiem.
Jedziemy do babci, tam zasady nie istnieją. Czekoladki i ciastka same się do mnie śmieją.
Wyobraźcie sobie, dziecko wsadzić do takiego małego Audi. Przecież nie ma prawa jazdy.
No. No.
Czy on uświęca teraz Labubu? Ja pierniczę. Znowu dzika kukurydza. 7 minut dzikiej kukurydzy. Skitu dzika kukurydza, <laughs> kuźwa. Ale zajebiste. Gdzie takie są? I takiego zombiaka bym chciał mieć, tak szczerze.
Widzowie.
Co sądzicie? Chcielibyście mieć takie gówienko? My z ziomkami, gdyby sny miały multiplayer.
<laughs> Bez kitu, kuźwa. Dobra, ja mam wiele pytań. Co tu się dzieje? Czemu? Dobra, nie zadaj żadnego pytania.
Jak wyglądały jagody przed ingerencją ludzi.
A to ciekawe.
Arbuz dziś. Dziki arbuz.
Mhm.
Dziki kukurydz.
Was to bawi?
Siema chujki, tu Homuś. Szukam krzaków, które posadziłem tydzień temu. Robię już trzecie kółko i jedyne co znalazłem to tego żubra w pokrzywach. A nie wiem.
Jaj wymyka się spod kontroli. <laughs> Ale się wyrywa. Dobra, przez chwilę myślę, że coś innego. Nie, głupia mewa się nie dostanie za szybę. A mu szybę rozwali, coś czuję.
Wiecie, jak się poczułem? Wiecie, jak się poczułem, jak zjadłem to z wasabi? Patrz, kim jestem?
No, jak owca.
Kretynem.
Wiecie, jak się Kretynem.
Mikrocypek się wczuł. Nothing beats the Jet2 holiday.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person.
Dobra, co mu się stanie? Lustro odpadnie?
That's £200 off for a family of four.
Wywali się. A dobra, to jest unexpected. Co? To jest niespodziewany edit. Chłop coś za Crazy Dave'a przebrał. <laughs> Ten zombiaka sobie ogarnął. On zje mu rękę, tak? Właśnie teoria kanibalizmu w Plants vs Zombies i może kiedyś z niej nagram film, bo jest taka teoria, że właśnie wszyscy są tam kanibalami, czy coś takiego, ale może nagram z niej film, piszcie, czy chcecie właśnie taki, bo no to jest naprawdę <laughs> ciekawe. Jak to zepsułeś? <laughs> Ej, mi się to też strasznie dużo razy zdarzyło. Prawie za każdym razem, jak jestem zombiakiem na tej mapie, to wpadam do tej wody. Coś w grze jest zepsute, a nie. Czy może jestem debilem po prostu? Pluszaki Plants vs Zombies od YouTube wyszły. Widzieliście? Fajny ten zombiak nawet. Ale Pea Shooter to taki sobie, szczerze. Taki nie PvZ 1, nie PvZ 2. Takie PvZ 3 najbardziej. A to figurki akurat chyba są. Ale pluszaki też mają. Ale drift, ty dowalono ma furę, chłopie. W wannie se jeździ po mieście normalnie. Wszystkie panny jego są. Jaki driftowóz. Wy dalej kupujecie jakieś BMW do driftowania? Weźcie se wannę po prostu na kółkach postawcie. Aha, doniczki. O cholera. Jak on ma niby to przejść, jak on ma same doniczki? Jak on ich zabił? A oni byli być zastakowani. To jest ziomek w rytm muzyki normalnie klika łopatę. Ale imponujące. I co, on to przeszedł całe? Wow, on to zrobił. A ja na zloku straciłem wszystkie rośliny, jak miałem normalną grę, a ziomek z 50 tych gargantuarów pokonał.
Smash or Pass, Clash Royale, gówno. Ale.
Ziomek Clash Royale Smash or Pass robi, dobra. Jak będzie 10 tysięcy lajków, to robię Smash or Pass Plants vs Zombies. Ale wiem, że tego nie dobijecie, więc beka z was.
Gruby, gruby, hop, hop, gruby, hop, hop, sup.
Nie wiem, jak u was, widzowie, ale u mnie wychowanie fizyczne to jest chyba najgorszy przedmiot. Mam takiego nauczyciela, co naprawdę. Siatkówka, siatkówka, siatkówka. Nie możesz wyjść na dwór, pograć w piłkę. Nie możesz wyjść na dwór, pograć w koszykówkę, bo nie ma... Nie będę mógł na ciebie patrzeć i jak coś ci się stanie, to będę miał problemy u dyrektora. Czaję. Tylko że naprawdę to jest przesada już, kurwa, 18 w tym roku. Większość klasy już ma, a ziomek się zachowuje, jakbyśmy byli w podstawówce. Ale w podstawówce już miałem większą swobodę na WF-ie, naprawdę.
O nie, mały zombie, mały zombie! One są najcięższe, one są najcięższe.
Pamiętam, jak kurde, jako dzieciak oglądałem Dąbrowskiego, a teraz on ma dwa dzieciaki. Kurde, nie wiedziałem o tym. Jak tego PS trójkę chyba z tym SKKF-em nagrywał, ale teraz to już SKKF to chyba <laughs> lepiej o nim nie wspominać. Który to bierze? Historia kanibalizmu w Plants vs Zombies. O, Plants vs Zombies w Robloxie. Jakiś czas temu nagrywaliśmy właśnie tego, gry Plants vs Zombies w Robloxie, więc jeśli was to interesuje, to wbijajcie tutaj, albo tutaj. W sumie chyba, albo tu, tu, ta, tu. Nie, znowu farzem. Nie, dobra, pozwólcie, że ja skipnę i zobaczę. Dobra, mamy na razie same ziemniaki, co na końcu będzie? Co to jest? Co tu się stało? Ej, ta gra jest dla jakichś, nie wiem. Tutaj Wikipedię trzeba stworzyć. Co tu się Jeszcze ten mały kaktusik, co sobie lata. Jedyna chyba postać z tych wszystkich, którą ja odkryłem. Ten mały kaktusik. <laughs> PvZ 1, tylko trzy warianty, a w PvZ 2. W PvZ 2 jest tyle gargantuarów, że to jest po prostu niemożliwe. Jak zaczęło się moje uzależnienie od hazardu? <laughs> A to prawda. A propos uzależnienia od hazardu. To jest też śmieszna historia z tym, bo byłem na praktykach, co nie? O, jest jeszcze zielony krążek. I była impreza kasynowa. Musieliśmy kasyno przynieść, co nie? I tam była do kręcenia te gówno takie, co nie? Co macie czerwone, zielone i białe. Nie znam się na kasynie. Ja myślałem, że to jest, wiecie, co takie chill, takie, nie wiem, to waży, nie wiem, z 20 kilo i kosztuje 5 koła. Się okazało, że my mieliśmy przynieść takie, co kosztuje tak pod 50 tysięcy złotych i waży 80 kilo, co nie? No i w czterech to nieśliśmy. Ale przechodząc do konsensusu, były też krążki, które przypadkiem znalazły się w mojej kieszeni. Ale to nikomu nie mówcie. Crazy Dave podjeżdża do zombiaków, żeby się zemścić. Ej, nagrywałem tego moda kiedyś, pamięta to ktoś? Ej, jak pamiętacie ten odcinek z tego moda, to napiszcie w komentarzu, bo ja sam nie wiem, jaki to jest. Dam takie serduszko podwójne normalnie aż. Napiszcie, jak ktoś to pamięta. Nagrałem w to na stówę.
O kurde, ale nostalgia normalnie. Oglądałem tego ziomka, on miał te gigantyczne rośliny, bez kitu. Normalnie ten ziomek dalej to robi. Minecraft, Plants vs Zombies, kurde. Zawsze byłem ciekaw, czy on te gówna sam naprawdę budował. To jest takie wielkie, że on to dalej nagrywa, to jest powalone naprawdę.
Niskie zimą 11 liter.
Nektarynki.
A co z resztą?
Ziomek z Tesco. Ej, Tesco już nie ma chyba z 5 lat normalnie w Polsce. Ja miałem Tesco pod domem i ja wam coś pokażę propos Tesco. Patrzcie, akurat pod ręką miałem, pa. Ja miałem wszystkie takie normalnie. Miałem ze Star Warsów, miałem normalne. Tyle tego zbierałem w Tesco specjalnie chodziłem. Mówiłem mamusi, chodźmy do Tesco, tam są Angry Birds. Szkoda, że Tesco nie ma. <laughs> Jak w okularki ma. Z shotgunem wchodzi. Crazy Dave się wkurzy, już ma dosyć tego, sam poszedł. Dobra, dziękuję wam za oglądanie. To był prawdopodobnie jednorazowy odcinek z TikToczków, bo wyjeżdżam jutro na wakacje i mi nie będzie, więc musiałem coś szybko nagrać i szybko zmontować. A zawsze chciałem coś takiego nagrać, jeśli wam się podobało. 895 łapek w górę i zrobię kolejne TikToczki. I piszcie w komentarze, czy wam się podoba. Jeśli wam się bardzo spodobało, podbijcie ten film. Będę bardzo wdzięczny. Do kolejnego. Siema.
Obcojęzyczni. Nektarynki.